Cieszę się, że mogę dzisiaj z wami zrobić tą medytację. Zacznijmy może od znalezienia jakiejś spokojnej przestrzeni, w której będziemy mieć spokój, możemy być nieruchomi. Może to jakaś wyznaczona przestrzeń, albo wygodne krzesło, może być nawet łóżko czy poduszka na podłodze. Czasami możemy robić taką medytację podczas chodzenia w naturze, po lesie. Cokolwiek ci odpowiada, jest dla ciebie odpowiednie. Jeśli siedzisz, to dłonie połóż lekko na kolanach grzbietami do dołu. Wyprostuj się i zamknij oczy, jeśli możesz. Jeśli to zbyt trudne, to zawieś wzrok w jednym miejscu, tak żeby nic zanadto cię nie rozpraszało. Sprawy dnia codziennego zostawimy teraz za sobą. Zajmiemy się nim kiedy indziej. Teraz skupmy się na esencji naszego życia, na podstawie naszej równowagi. Skupmy się na tej jedynie prawdziwej rzeczywistości, na naszych zmysłach, które chłoną tu i teraz. Poczuj swoje ciało, jak siedzi na krześle. Czy czujesz ubrania, które masz na sobie? Może jakieś drętwienie, łaskotanie w ciele? Jak dokładnie to czujesz? Jakie to uczucie dla ciała tutaj siedzieć? A teraz zobacz, czy w swoim ciele możesz znaleźć jakieś miejsce spokoju, zrelaksowania, ciszy. Jak w każdym ćwiczeniu uważności, nie możesz zrobić tego ćwiczenia źle, bo nawet jeśli nie znajdziesz odprężenia, albo znajdziesz miejsca, gdzie zupełnie nic nie czujesz, coś jak pusta zupełnie przestrzeń, jak niebo bez gwiazd, nie szkodzi.
W zupełności wystarczy, że kierujesz swoją uwagę na ciało, nie oceniasz tego, co spotykasz, tylko wczuwasz się w swoje zmysły. Bo tylko o to chodzi w ćwiczeniu obserwowania, w ćwiczeniu uważności. Jeszcze proszę cię, zwróć uwagę na swoją twarz, a żeby ją rozluźnić, to spróbuj bardzo, bardzo delikatnie się uśmiechnąć. To ma być taki półuśmiech, takie wypogodzenie twarzy. Pozwól się zrelaksować i być całkowicie w tej chwili. Przy następnym wdechu poczuj, że odpuszczasz myśli, które nosisz przy sobie. Wydychaj i pozwól im odejść. Wydychaj, patrz, jak odpływają. Puść myśli o tym, jak być powinno. Puść myśli o tym, czy robisz to dobrze. Puść myśli o tym, co musisz zrobić po tej medytacji. Wydychaj i pozwól im odejść. Niech odpłyną. Zobacz, jak odpływają. Podczas tego ostatniego uważnego oddechu poczuj się bardziej obecna, ale też kontynuuj ten rodzaj oddychania podczas medytacji. Spróbujemy się teraz połączyć z naszymi przodkami. A prawda jest taka, żeby połączyć się z nimi, musimy zwrócić się ku swojemu wnętrzu. Bo cała pamięć przodków jest przechowywana w nas samych. To w nas znajdziemy mądrość. Teraz wyobraź sobie, że się rozglądasz. Możesz zobaczyć tylko ciemność, ale co kryje się za ciemnością twoich zamkniętych oczu?
Wyobraź sobie, że zaczynasz lecieć przez tę ciemność. Rozpoczynasz podróż przez czas i przestrzeń. Płyniesz przez to, lecisz. Jest ciemność, nie ma nic więcej. Ale to kojąca ciemność. Podnosisz teraz prędkość i przebijasz tę ciemność. Nagle widzisz w oddali małe światełko. Jest coraz większe. Jest tak blisko, że zaczynasz rozpoznawać niebo, zieleń, góry. Nagle wlatujesz do tego pięknego krajobrazu i ciemność znika. Lecisz teraz nad pięknym lasem sosnowym. Możesz zobaczyć rzekę pełną życia, przechodzącą przez las i przez zieloną dolinę pełną kwiatów. W oddali widać łańcuch wspaniałych, ośnieżonych gór. Możesz zobaczyć słońce za nimi. Zmienia niebo w pomarańczowy, różowy, fioletowy. Zbliżasz się do gór, a teraz lecisz nad nimi, obserwując, jak chmury dotykają zaśnieżonych szczytów. Lecisz przez ten swój piękny świat. To świat ukryty głęboko w twoim umyśle. Ten świat należy do ciebie i tylko do ciebie. To świat, do którego możesz podróżować z dowolnego miejsca i w dowolnym momencie, gdy potrzebujesz wsparcia swoich przodków. Teraz widzisz, jak zmieniają się krajobrazy od bujnych, starożytnych lasów, poprzez średniowieczne wioski, aż po wiktoriańskie miasta. W każdym miejscu spotykasz swoich przodków, którzy wyglądają, jakby właśnie na ciebie czekali.
Pierwsza postać, którą rozpoznajesz, to pra, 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 pra babcia w tradycyjnym, ręcznie tkanym ubraniu. Jej twarz jest pełna zrozumienia i mądrości życiowej. Podchodzi do ciebie, bierze twoje dłonie w swoje i patrzy w oczy z taką troską, że ta troska przekracza granice czasu. Jej dotyk przynosi poczucie bezpieczeństwa, zapewnia, że nie jesteś sama w swoich zmaganiach. Kolejne postaci pojawiają się jak duchy z mgły. Każda z nich ma coś wspólnego z tobą. Ten sam kształt nosa, skłonność do roztargnienia albo sposób poruszania rękami. To twoi przodkowie z różnych epok. Ludzie, którzy żyli swoje życie z podobnymi nadziejami, lękami i marzeniami, jakie ty masz teraz. Mężczyzna o silnej postawie, pra, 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 pra dziadek, który przetrwał trudy wojen i niesprawiedliwości, podchodzi do ciebie i kładzie ciężką, ale ciepłą dłoń na twoim ramieniu. Jego obecność emanuje siłą i odwagą, a jego spojrzenie mówi: idziemy przez to razem. Słyszysz jego głos, który choć brzmi z przeszłości, jest wyraźny i pełen wsparcia. Masz w sobie naszą siłę, nasze marzenia i każde wyzwanie, które pokonasz, jest świadectwem naszej wspólnej odwagi. Wokół ciebie gromadzi się coraz więcej postaci. Każda z nich pragnie cię dotknąć, przekazać część swojej życiowej energii, swojej siły, swojej nadziei.
W ich oczach widzisz odzwierciedlenie swoich własnych zmagań. Ich historie przeplatają się z twoją, tworząc niezłomną sieć wsparcia, która sięga wstecz przez wieki. Teraz słońce zachodzi i widzisz wielkie ognisko. Widzisz ludzi poruszających się tam koło ognia. Niektórzy tańczą, niektórzy śpiewają, niektórzy medytują, patrząc na płomienie. Nie widzisz ich dokładnie, ale wiesz, że to twoi przodkowie. Czujesz tyle ciepła, miłości i akceptacji. Nagle jesteś tam, obok ognia. Patrzysz na płomień, iskry lecące na nocnym niebie. Czujesz zapach dymu i widzisz, jak twoi przodkowie tworzą krąg wokół tego ogniska. Obejmują się ramionami. Dołączasz do nich w tym kręgu. Kołyszesz się z nimi w rytm muzyki. Oni uśmiechają się cicho i nucą melodię. To spotkanie, które jest pożegnaniem, sprawia, że czujesz się bezpiecznie. Czujesz się teraz, że masz całą wiedzę potrzebną, by sobie poradzić. Czujesz się bezpiecznie. Wiesz, że dasz sobie radę, że masz też wsparcie w każdej sytuacji, bo zawsze możesz tu wrócić w dowolnym momencie do tego ognia, do tego ogniska, do tego kręgu i uzyskać wsparcie i wszystkie odpowiedzi. Twoi przodkowie zawsze tu są, chroniąc cię i upewniając się, że masz wszystko, czego potrzebujesz. Możesz spędzić z nimi jeszcze kilka chwil.
Ale teraz wróć do siebie, zacznij powoli unosić się nad ziemią. Lecisz coraz wyżej. Twoi przodkowie i ich ognisko stają się coraz mniejsze. Podróżując przez czas, z każdą chwilą bardziej dostrzegasz, jak wiele możesz zaoferować przyszłym pokoleniom. Obecność przodków jest ukojeniem dla duszy i przypomnieniem, że mimo przemijania czasu ludzkie doświadczenia, troski, nadzieje, marzenia pozostają niezmiennie wspólne i łączące. Teraz znowu lecisz przez ciemność, przez przestrzeń i czas. Ale czujesz, jak ciepło i energia przekazana przez twoich przodków wypełniają twoje serce. Chociaż fizycznie już ich nie ma, ich duchowa obecność i wsparcie pozostaną z tobą na zawsze, prowadząc cię przez trudności życia z odkrytą teraz siłą i pewnością. Kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy. Mam nadzieję, że podobała ci się ta mała podróż, którą odbyliśmy i że czujesz się teraz silniejsza. Pamiętaj, że zawsze możesz wrócić do tej medytacji, a tak naprawdę wiedz, że oni są zawsze przy tobie, bo są po prostu w tobie.